Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Alex and the Books. Ja jestem Alex i witam Was w tym najnowszym vlogu, który będzie miał miejsce w tygodniu świątecznym. Ja tu mam ze sobą troszeczkę książek, które chciałabym przeczytać, ale przede wszystkim daję Wam znać, że ja to rozpoczęcie vloga nagrywam później, także będziecie mogli zobaczyć weekend, w którym zorganizowałam Wigilię dla moich przyjaciół, co fajnego robiliśmy. Będzie dużo Frediego przede wszystkim, no i oczywiście to, co zaplanowałam na później, czyli troszeczkę książek. Dwie z nich kupiłam w trakcie weekendu, to są te dwie powieści graficzne, a trzy książki, które są tutaj, zaplanowałam wcześniej. Są to książki, które mają klimat świąteczny. W międzyczasie udało mi się skończyć też jedną książkę. Jednej jestem w trakcie i jest to Imperium Bólu, a książka, którą skończyłam, to Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein. Także wszystko tutaj Wam opowiem, dlatego że chciałabym zawrzeć jak najwięcej fajnych polecajek, moich emocji dotyczących tych konkretnych lektur. Żeby nie przedłużać, życzę Wam przemiłego oglądania i do zobaczenia w kolejnym update'cie.
W tym konkretnym materiale widać jak na dłoni, że to Freddy kradnie show, mimo że to moja Wigilia powinna być najważniejsza. Taką Wigilię organizuję dla moich przyjaciół, bo chcę sobie ten czas nieco odczarować. Były już prezenty z Secret Santa, były już pierwsze rozmowy i coś dobrego do jedzenia, a nawet rozdanie czekoladowych Oscarów. Oczywiście żartuję. To ma być czas, który jest ważny dla nas, w którym mamy chwilę dla siebie, niczym się nie stresujemy, bo o to właśnie chodzi, a przynajmniej powinno w moim mniemaniu w świętach. Nawet znaleźliśmy chwilę, żeby wpaść na tegoroczny bożonarodzeniowy jarmark w Poznaniu. Było tłoczno i dość klaustrofobicznie, niektórym udzieliła się ta atmosfera. Były momenty zabawne, były momenty dramatyczne, jak to niespodziewane, nieplanowane, bliskie spotkanie głów Łukasza i Oliwii. Mam nadzieję, że to nie bolało tak mocno, jak wyglądało. Co prawda z samego klimatu poczuć nie mogliśmy, ale fajnie było przejść się po tym średnio świeżym poznańskim powietrzu z przyjaciółmi. Wieczór zakończyliśmy grami i głaskaniem pieseczka.
Mały przerywnik. Teraz troszeczkę o książkach, które czytałam w trakcie ubiegłego weekendu, tego, którego świadkiem jesteście <laughs> aktualnie. Przede wszystkim Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein. Bardzo długo czekały na półce na przeczytanie, zresztą tak jak i pierwowzór Frankensteina skończyłam i od razu sięgnęłam po nią, z czego bardzo się cieszę, dlatego że pewne aspekty pierwowzoru nie zatarły się jeszcze w mojej pamięci i dodawało to takiego smaczku temu, co zawarła autorka tutaj. Uważam, że jest to bardzo fajna książka, która mocno czerpie z tego pierwowzoru, a jednocześnie zyskuje swój własny klimat, swoją własną historię, bo mamy tutaj więcej o Elizabeth, która jest oczywiście przedstawiona w książce we Frankensteinie. Tam jej rola jest mocno drugoplanowa, to znaczy ona jest bardzo ważna w życiu Wiktora, natomiast my poznajemy ją tylko i wyłącznie z jego myśli, z jego notatek oraz z listów, które wymieniają ewentualnie. Tu natomiast gra ona pierwsze skrzypce, dowiadujemy się i taką utkała też dla niej rolę jej autorka, że jest ona taką osobą, która musi walczyć o swój byt w tej rodzinie. Została przez nich niejako uratowana, dlatego że jej rodzina straciła cały swój majątek i mogłaby ona gdzieś tam borykać się z biedą, borykać się z niezrozumieniem i takim zaniżeniem własnego stanu. Natomiast Frankensteinowie w trosce o swojego syna Wiktora przygarniają ją i mianują ją taką troszeczkę opiekunką jego, taką, która ma powściągać jego ambicje, jego plany na przyszłość. Tutaj Wiktor jawi nam się mocno jako taka osoba, która manipuluje, która jest dość niepokojąca i z tym poczuciem niepokoju cały czas przez tą książkę brniemy, ono nas nie opuszcza. Elizabeth staje się aniołem stróżem głównego bohatera Frankensteina i odkrywa jego mroczne sekrety. Dla tych, którzy czytali pierwowzór, będą one oczywiste, ale dla tych, którzy jeszcze są przed lekturą, a sięgną po tą książkę, myślę, że będzie to niesamowita przygoda, pełna mroku, pełna takiej zgryzoty i klimatu świata z XIX wieku. No po prostu wiele emocji dostarczyła mi ta książka i czytało się ją znakomicie. Nie będzie to może moja ukochana młodzieżówka i coś, czym jestem absolutnie zachwycona, bo ma ona oczywiście swoje mankamenty, natomiast z całego serca mogę Wam ją polecić, szczególnie tym, którzy są fanami takiego frankensteinowego klimatu. Ona dostarcza go całą masę i sama bohaterka jest bardzo ciekawą postacią, postacią, w którą wierzymy, której kibicujemy i która sama przeżywa pewną przemianę. Strasznie mi się to podobało, także ode mnie polecajka. I jakiś czas temu zaczęłam słuchać również tego reportażu. Jest to książka dość sporych rozmiarów, Imperium Bólu, o baronach przemysłu farmaceutycznego w Stanach Zjednoczonych. Tutaj głównie chodzi o środki przeciwbólowe i o jedną rodzinę, która bardzo mocno przysłużyła się światu, jeśli chodzi o epidemię uzależnień od środków przeciwbólowych w Ameryce. Jest to ogromny problem, który z tego co rozumiem trwa do dzisiaj.
Bardzo rzetelna pozycja, natomiast nie będę Wam mówić o niej więcej, dlatego że wciąż jestem gdzieś tam w trakcie, mimo że większość już za mną, to myślę, że będzie potrzebowała czasu, żeby ona troszeczkę ułożyła się w mojej głowie, ale już teraz mogę powiedzieć, że zdecydowanie pozycja warta zainteresowania i szalenie jest mi smutno, że przez to, że takie sytuacje mają miejsce, ludzie później boją się konwencjonalnej medycyny i boją się po nią sięgać. Ale nie będę tutaj za wiele mówić, zdradzę Wam więcej moich emocji, więcej moich przeżyć, kiedy już ją skończę.
Za chytrą namową tej pani wpadliśmy także do Tak Czytam w Poznaniu, gdzie co prawda nie bywam często, ale jak już wpadnę, to coś na pewno kupię i tym razem upolowałam dwie powieści graficzne. Po powrocie do domu okazało się, że Marcin już powoli nie mieści się na swoich półkach, dlatego wspaniałomyślnie zaczęłam sprzątać na własnych, tak żeby zrobić mu więcej miejsca i przy okazji pochwaliłam się swoimi łupami. Mój znakomity Secret Santa spełnił moje marzenie i zaopatrzył mnie w to przepiękne wydanie lekcji chemii, bo jeszcze nie miałam własnego. Powrót do rzeczywistości przed świętami wygląda tak, że nie ma czasu na czytanie ani na nagrywanie, dlatego widzicie tylko moje treningi z ostatnich dni i chwilkę w pracy. Tutaj od rana możecie podziwiać dżentelmena w trasie, dlatego że jedziemy na święta do mojego domu rodzinnego. To czas na holiday! No i troszkę spacerków, wiadomo, żeby się jedzonko dobrze w brzuszku ułożyło.
Cześć, dzień dobry, witajcie. I woke up like this. Oprócz tego, że trochę się uczesałam, żeby Was nie wystraszyć, także opowiem Wam o tych książkach, które udało mi się skończyć w trakcie świąt. Przede wszystkim Imperium Bólu. Skończyłam jadąc tutaj na święta. Jest to książka, która nie opowiada głównie o rynku leków jako takim, to znaczy chodzi mi tutaj głównie o jakieś mechanizmy rządzące wytwarzaniem leków i tak dalej. Natomiast bardzo szeroko tłumaczy konkretny przykład konkretnej firmy i rodziny, która tą firmę posiada.
O chyba trzech pokoleniach tej rodziny, sposobie, w jaki doszła do pieniędzy, które miała, w jaki sposób zdobyła koneksje, które były ważne później w historii wytwarzania leku, o procesie powstania leku Oxycontinu i nie tylko, bo mamy też w tej historii Valium, które znam między innymi z życiorysu Marilyn Monroe. Ta rodzina charakteryzuje się faktem, że jest niesamowicie samolubna i po prostu żyje w bańce informacyjnej, którą sama stworzyła, bo w USA trwa problem z zażywaniem zbyt wielkiej ilości leków przeciwbólowych, z uzależnianiem się od nich, a jeśli nie od nich, to później, w późniejszym procesie już od po prostu narkotyków takich jak heroina. Także no jest to ogromny problem społeczny, natomiast jego początek miał miejsce właśnie w planie biznesowym tej rodziny. Trudno jest wyobrazić sobie, a jednak się to wydarzyło, że ludzie, tworząc lek silnie uzależniający, używają swoich wpływów, swoich pieniędzy, żeby to zatuszować i żeby reklamować go jako lek całkowicie bezpieczny i dostępny dla każdego, najlepiej na każdy ból. Także przyznam szczerze, że niesamowicie mnie to zszokowało i ja osobiście nie dopatrzyłam się żadnych uchybień w tym reportażu, bo jest to reportaż głównie właśnie o tej rodzinie i o tym, w jaki sposób pieniądze utorowały im drogę do sukcesu, do pomnażania swojego majątku wielokrotnie i tak naprawdę do bezkarności, ale nie chcę tutaj przytaczać zbyt wielu przykładów, dlatego że uważam, że warto tą książkę poznać. Jest to kolos, dlatego że no, jeden z grubszych reportaży tego wydawnictwa, natomiast no, naprawdę warto po niego sięgnąć. Jest napisany szczególnie przystępnie, dlatego że mamy tam historię ludzi, które później obfituje w wydarzenia związane z przeszłością, ale z przymrużeniem też oka, dlatego że fakt, że takie sytuacje występują na rynku leków, nie oznacza, że medycyna konwencjonalna jest zła i warto z niej całkowicie zrezygnować. I to chciałabym, żeby wszyscy mieli na uwadze, dlatego że wiem, że wiele głosów teraz gdzieś tam ze świata przybywa, że szczepionki i leki są złe i tak dalej. Wiem, że można było żyć bez leków, kiedyś ludzie tak żyli, ale żyli też wiele krócej i ich życie było trudniejsze, <laughs> dlatego nie warto świadomie ze wszystkiego rezygnować i po prostu zwracać się tylko i wyłącznie ku medycynie niekonwencjonalnej, dlatego że wielu ludzi również to wykorzystuje.
W biorezonansach i innych takich wymysłach, które nie mają sensu ani potwierdzenia naukowego. Ale nie wchodźmy w to dalej. Chciałabym też pokazać Wam ten zbiór opowiadań Zbrodnie zimową porą. Bardzo podobał mi się. Czytałam go dość długo, dlatego że jest to mimo wszystko angażująca lektura. Nie wiem, jakoś tak nie lubię się śpieszyć z tymi książkami Agaty Christie zanadto, bo lubię sobie to wszystko zobaczyć, cały ten proces dochodzenia, śledztwa i tak dalej. Mamy tu wielu różnych znanych bohaterów, bo mamy i oczywiście pannę Marple i mamy Poirot, ale też pojawia się Tommy i Tuppence, których ja znam wyłącznie z opowiadań Justyny Slowbook, dlatego że jeszcze nie czytałam żadnej książki, która zawierałaby tą parę. I bardzo mi się podobało mi się sposób, w jaki oni działają, ale muszę przyznać, że w tym zbiorze nie czuć tak mocno zimy, jak w jesiennym zbiorze było czuć jesień. Także to myślę, że jest jakiś tam mankament, że mimo wszystko ten klimat nie był aż tak wyczuwalny, co nie zmienia faktu, że bardzo podoba mi się ta konkretna forma, czyli zbiory, dlatego że te opowiadania są krótkie, bardzo treściwe i czuję takie wewnętrzne spełnienie, kończąc każdy z nich, także nie jest tak, że te opowiadania są bardzo nierówne. Muszę się zabrać za zbiór wiosenny, oczywiście jak trochę aura za oknem na to pozwoli.
Myślę, że nie trudno zgadnąć, kiedy moje baterie socjalne się wyczerpują. Wystarczy zauważyć, że w pewnym momencie oddalam się od towarzystwa i albo idę na spacer, albo sobie coś podczytuję.
Witajcie po świętach. Jak mogliście zobaczyć, wczoraj sięgnęłam po kierunek Miłość oraz po graficzną interpretację Wielkiego Gatsby'ego, która leży już na półce. Nie chce mi się jej ściągać, dlatego powiem Wam tylko pokrótce, że uważam, że i tak warto znać pierwowzór, powieść, dlatego że powieść graficzna nie do końca oddaje klimat samej książki i o ile kreska jest piękna, bo jest w takim stylu art deco tamtych czasów i po prostu oddaje klimat niesamowicie, o tyle samo clue i taka głębia historii troszeczkę się dla mnie zatarła. Wciąż uważam, że jest to fajna powieść graficzna, szczególnie dla tych, którzy nie odnaleźli się interpretacyjnie w pierwowzorze albo po prostu wolą czytać klasyki w takiej formie, to Ogólny zamysł został zachowany, ale ja mimo wszystko jestem większą fanką książki, choć też nie jest to długa powieść, także myślę, że materiał był dobry do zainterpretowania w ten sposób. Myślę, że na pewno spodoba Wam się to, w jaki sposób została narysowana i jak została przedstawiona, kolorystyka i taki ogólny zamysł na tą powieść, na to, w jaki sposób została wykonana. Także mogę z czystym sumieniem polecić, choć nie będzie to moja ukochana powieść graficzna. Jeśli chodzi o kierunek miłość, to jest to moim skromnym zdaniem idealna pozycja na święta dla tych, którzy lubią holiday, dla tych, którzy lubią te wszystkie świąteczne komedie romantyczne, które po prostu sprawiają, że ciepło nam na sercu. Ja nie jestem ogromną fanką tego gatunku, nie sięgam po niego często, natomiast uważam, że ta konkretna książka jest znakomitym przedstawicielem. Mamy tu dwójkę młodych ludzi, którzy pierwszy raz spotykają się na lotnisku w drodze na święta, kiedy ich poznajemy, i oboje lądują w tym samym miejscu, w Dublinie, dlatego że są z Irlandii. Rzecz dzieje się w Chicago, oni tam mają swoje studia, rozpoczynają swoje życie. No i później nawiązuje się między nimi przyjaźń, nie od razu, to zaznaczam. I te wyjazdy na święta stają się ich, i te spotkania stają się ich taką tradycją. Kiedy widzimy ich w teraźniejszości, właśnie czekają na swój lot i okazuje się, że ten lot niestety przez śnieżycę zostaje odwołany. I mimo że dziewczyna nie jest ogromną fanką świąt, nie czuje przymusu, żeby właśnie odwiedzić swoją rodzinę, o tyle chłopak jest takim domatorem i takim wielbicielem swojej rodziny, uwielbia ten klimat i co roku bardzo się na niego cieszy, więc nasza główna bohaterka Molly uznaje, że okej, w takim razie robimy misję, że musimy zdążyć na te święta do domu jakąś inną okrężną drogą. I o tym mniej więcej jest ta książka, o tej drodze na święta, ale nie tylko, też o tej przyjaźni i o tej wspólnej relacji, która się między nimi tworzy. Dodatkowo mamy też takie flashbacki do tych poprzednich przedświątecznych podróży. No naprawdę jest to coś zabawnego, uroczego i kochanego. Dlatego jeśli szukacie tytułu idealnego na święta lub takiego, który wprowadzi Was w ten klimat, to myślę, że również godna polecenia. Na mojej liście, którą zamierzam zrealizować, bo się uparłam, ale też dzisiaj robię sobie taki dzień odpoczynku, bo jestem świeżo po świętach i jeszcze nie chce mi się myśleć o ogarnianiu planów na przyszły rok. Także to jest taka próżnia pomiędzy <laughs> świętami i pomiędzy Nowym Rokiem. W ogóle te dni między świętami i Nowym Rokiem są dla mnie taką czarną dziurą, gdzie czuję, że mogę odpocząć, że życie już aż tak mnie nie goni, że jest ten taki moment zatrzymania, moment przemyślenia trochę tych swoich planów i rzeczy, które chcielibyśmy w przyszłym roku zrealizować. Na pewno stworzę jakiś moodboard, jakieś plany na najbliższe kontentowe rzeczy, na Styczeń z kobietą, czyli akcję, która zaczyna się w styczniu już od 5 lat, praktycznie ją współtworzę z moją przyjaciółką Oliwią z Instagrama Lur Kultur.
Także sporo rzeczy do przemyślenia mam, ale nie przeraża mnie to, bo właśnie robię sobie taki margines bezpieczeństwa, w trakcie którego po prostu będę odpoczywać. Święta są różne, nawet jeśli są spokojne, to i tak są wypełnione spotkaniami z rodziną czy spędzaniem czasu. Ja osobiście mocno się rozładowuję, jeśli chodzi o takie dni. Moja bateria społeczna jest praktycznie pusta, także potrzebuję tego jednego dnia. W ogóle <laughs> jestem taka w takim chaosie pomiędzy, więc jeśli będę pleść bzdury, to sorka. Została mi powieść graficzna Moje rozstania z Laurą Dean oraz Cicha noc Herkulesa Poirot, Sophie Hannah. Obu jestem <laughs> bardzo ciekawa. Freddy właśnie urządza sobie zawody, kto szybciej przebiegnie dystans pomiędzy pokojami sam ze sobą. Ciekawe, kto wygra. Także nie przedłużając, biorę się za kolejne książki. Kocham w ogóle takie dni jak ten, kiedy nie mam absolutnie nic do roboty, a przynajmniej w moim umyśle udaje mi się w końcu włączyć guzik, który wycisza wszystkie natrętne myśli, dlatego że jestem osobą, która <laughs> bardzo łatwo przemęcza się psychicznie i potrzebuje spokoju i ciszy i mam wrażenie, że tych dni wbrew pozorom mam strasznie mało, tych takich, w których właśnie chodzi tylko o mnie, gdzie ja skupiam się na sobie, ale na sobie w sensie takim, że na przykład nie myślę i nie wiem, binge-watchuję serial albo totalnie odłączam się od social mediów i nie porównuję z nikim tego, co akurat robię. I nie wyrzucam sobie tego, że zamiast odpoczywać powinnam coś robić. A jest to strasznie przykre, dlatego że zawsze wydaje mi się, że gdzieś tam robię duży progres w kwestii tego uspokajania się i właśnie pozwalania sobie na odpoczynek, a potem przychodzą właśnie takie dni, kiedy nic nie robię i bardzo ciężko jest wyłączyć ten głos w głowie, że wcale nie muszę się czymś zająć, wcale nie powinnam niczego nagrywać albo robić zdjęć, że to jest ciekawe i dajcie mi znać, czy macie podobnie. Na szczęście jest z tym coraz lepiej, ale w takie dni jak ten, kiedy spędzam na kanapie pierwszą połowę dnia i nie wyrzucam sobie tego, zdaję sobie sprawę, że jeszcze czeka mnie trochę pracy nad sobą samą. Freddy? Freddy, halo! Co ty robisz? Freddy! Nie wolno. Nie wolno takich rzeczy robić. No i co? Dawaj świnię. Dawaj świnkę. Prawie zapomniałam wspomnieć, że od kilku dni słucham też Śmierć pięknych saren w audiobooku, ale fakt, że wyleciało mi to z głowy, wiele mówi na <laughs> temat tego, jak podoba mi się ta książka, bo nie trafia do mnie. To jest zbiór wspomnień, między innymi z czasów II wojny światowej, z czasów głodu, z czasów prześladowania i to jest niesamowicie przykre, ale styl pisania, który obrał sobie autor, Nie oddaje tego i nie trafia w moją wrażliwość. Przyznam szczerze, że większość tych opowiadań nie jest dostatecznie absorbująca, żebym w ogóle miała ochotę ich słuchać. Myślę, że porzuciłabym tą książkę, gdyby nie fakt, że nie lubię robić DNF-ów i raczej tego nie robię, chyba że naprawdę od samego początku zupełnie mnie to nie interesuje. A są mimo wszystko rozdziały, które są ciekawe. Natomiast czuję, że nie wystawię jej wysokiej oceny, choćby przez to, że właśnie styl pisania odbiera nieco powagi tym tematom i o ile rozumiem, czemu zapewne miało to służyć, to mi osobiście się to nie podoba.
Tutaj przez kilka sekund możecie podziwiać, jak Freddy bije się z własnym odbiciem. Jest to zdecydowanie nierówna walka, ale się nie poddaje.
Witam się z Wami z kanapy. Za moment zaczynam montaż tego filmu, ale zanim chciałabym go zakończyć ostatnim update'em. Udało mi się wczoraj przeczytać Moje rozstania z Laurą Dean. Jest to powieść graficzna o niezwykle estetycznej kresce i stylu, który niesamowicie mnie zachwycił. Bardzo mi się spodobała. Dodatkowo porusza ona temat problemów w queerowym związku dwóch lesbijek. Nasza główna bohaterka szuka porady u guru miłosnym internetowym, u takiej osoby z internetu, która takich porad miłosnych udziela. I my na początku widzimy te listy, które ona wysyła za pośrednictwem maila, w których opisuje swoją historię z Laurą Dean. Generalnie dziewczyny często ze sobą zrywają, a raczej Laura zrywa z naszą główną bohaterką Freddie. Freddie nie bardzo wie, jak sobie z tym poradzić, bo jednocześnie jest bardzo wdzięczna, że dzięki aktywistom i dzięki temu, że sytuacja osób queerowych jest lepsza w naszych czasach, może w ogóle takie problemy mieć, ale jednocześnie nie wie, jak sobie poradzić z tym, że nie wie, czym jest miłość, czego w tym związku szuka. Przy okazji też cała ta sytuacja rzutuje na jej przyjaźnie, na jej inne relacje. Widzimy, że jest to dla niej szalenie trudne. Dodatkowo mamy tutaj wspomniany temat aborcji, bycia przyjacielem, bycia obecnym w życiu innych ludzi, wspierania i takiego dostrzegania też rzeczy, które ludzie dla nas robią. Uważam, że bardzo mądra, taka nieoceniająca i bardzo otwarta i do dyskusji na takie tematy i generalnie też do poruszania tematu tego, jak się w danych związkach czujemy, w danych relacjach, jak sobie w nich poradzić, gdzie szukać pomocy i że To, jak w danej relacji się czujemy, co ona nam daje, jest ważne, kiedy zaczynamy rozważać, czy ona w ogóle jest dla nas dobra. Bardzo fajna pozycja właśnie dla młodszych czytelników, szczególnie właśnie queerowych, którzy nie potrafią się jeszcze w tych relacjach, w tych miłościach, w tych uczuciach odnaleźć. Zaczęłam, ale niestety nie skończyłam Cichą noc Herkulesa Poirot. To jest książka napisana przez Sophie Hannah, jest inspirowana twórczością Agaty Christie, mamy tam naszego ukochanego Herkulesa i rzeczywiście udało się autorce ten klimat zachować, przynajmniej częściowo, bo wiadomo, że czuć się, że nie jest to spod pióra mistrzyni grozy, mistrzyni pościgów za zabójcami i morderstwami. Ale zamierzam dzisiaj kontynuować tą przygodę, dlatego że sama historia mnie intryguje. Z tego, co zrozumiałam na początku, Herkules rozwiązał zagadkę, ale nie jest on pewny wraz ze swoim partnerem, czy rzeczywiście ta zagadka została rozwiązana dobrze. No, na razie, jak mówię, dopiero rozpoczęłam swoją przygodę, także zobaczymy, czy Herkulesowi uda się zakończyć śledztwo przed świętami Bożego Narodzenia. No, u mnie święta Bożego Narodzenia już się skończyły, ale gdzieś tam w tym klimacie pozostaje. Skończyłam również Śmierć pięknych saren. Ten tytuł niestety nie trafi do moich ulubieńców. Mocno się zawiodłam, bo jest tam bardzo dużo o łowieniu ryb i te wspomnienia do mnie nie trafiają zupełnie. Na początku jeszcze miałam ogromne oczekiwania i takie poczucie, że dobra, może po prostu potrzebuję wgryźć się trochę w tą historię, poszczególne obrazy dzieciństwa i tak dalej, ale im dalej w las, tym było gorzej i mniej interesująco dla mnie osobiście. Także z mojej strony niestety polecenia nie będzie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że się nie nudziliście. Dajcie mi znać koniecznie i do zobaczenia w kolejnym materiale.
We're gonna keep it low.